Flajka! Ona to jest dobra. Patrz, na specjalną okazję mam dla Flajuni.
No.
Rozmiar L. Flajka. Pokaż nóżkę. Mam większy ochraniacz dla ciebie, wiesz, i nowego żelpaka. Och. Tak to jest. Plany jedno, życie drugie. Miałyśmy dziś jeździć. O, już jest ciepły. A Flajka pokopała się z koleżanką. Dostała w okolice ścięgien. Ale może będzie dobrze, nie kuleje. Krwiak tylko się rozlał, tu jest otarcie. Dobra, mamy żelpaka lepszego. Tutaj damy ci. Fraszka. Dziś, Flajka, to dla ciebie. Te czekały kilka lat na ciebie te ochraniacze. Jakby, nie wiem, czy się twoja noga w nie zmieści. Wiesz? Pokaż nóżkę. Patrz, jakie piękne, fioletowe. Czyste. Kurde, jaką ty masz dużą nogę. Wiesz? Daj, bo to... Zmieści się to? Nie wiem. Jakieś krótkie tu porobili. Okej, damy tym grubszym do góry. Flaj. Dobra, jak tamten się trzymał, to i ten będzie, nie? Dobrze jest. Fajnie, wreszcie ziemia schnie. Jakieś meszki się pojawiły, robactwo. Zacznę nogi koniom myć z tego błota. Tak. Widzisz, miałyśmy dzisiaj treningi zacząć, flajka. Oby to nie było nic poważnego, co? No, jak zejdzie obrzęk, to U S G ci zrobimy. Dobrze. Zresztą mam U S G dzisiaj przy sobie. Ptaszki zaczynają śpiewać, co, Fruziek? Nie wiem, czy się ciebie też wezmę w obroty. Dobra, zostań tu, Fly. Bądź grzeczna. Wiesz, będziesz? O, jaki bucik. Cieszysz się? No chodź, dosyć nudów. Chodź. Weź. Uspokój. Krzysiek. Spokój się.
Dobrze. Masz. Hej. Ty. Chodź. Zostaw. Gdzie? Ty. Krzysiek. No, super. Super. No. Dalej. O. I co? Koniec? Dobrze, Krzysiu. Tami, ty lepiej stąd idź. Tami, idź stąd. Tami! Idź stąd. Dalej. Dobrze. Galop. Dalej. Chodź. Baterię. Dobrze. A mi, ty mi nie pomagaj lepiej. Masz cukierkę. Za te męki. Chodź. Oj.
Dobrze. Idź stąd, Tami. Dobrze. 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 Nie. Dobrze. Co ja ciebie uczyć? Co? Ty już wszystko wiesz, tak? <laughs> Chcesz cukierka? Tak? Buzi? Krzysiu? Buzi? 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 No dobra. Buzi. Masz. <laughs> Następnego to po jeździe dostaniesz, wiesz? Swędzi tu coś, swędzi, swędzi. Chyba jeszcze cię troszkę przegonimy, co? Tak? Galopkiem w drugą stronę. Nie bój się. Dziewczyny patrzą, nie możesz ich zawieść, wiesz? Nie bój się. Już to znasz, Krzysiu. Krzysiu. Chodź, odejdziemy tu od dziewczyn, bo się rozpraszasz. No super. Ale pobiegasz jeszcze, co, Krzyśku? Hop. Bo wiesz, ja wolę wsiąść po zimie, jak ktoś stoi obok, nie? Bo on potrafi maniany odstawiać. Zresztą widziałeś. Trzymaj.
Krzysiek, nie spodziewałem się po tobie takiego chamstwa, buractwa i legactwa.
On popisy robi. Lewactwa. <laughs>
Lewactwa też.
O, co Korkunia robi. A nie, to demon. Normalny jesteś.
Wiesz, to jest misiek, tylko że waży siedemset kilo, nie? Wczoraj oglądałam na YouTubie jakiegoś kowboja opowieści o tym, jak konie zabiły świetnych jeźdźców.
Mm.
Zwykle przez brak kasku. Że cztery na pięć śmierci to były te roztrzaskana głowa, nie?
Ale skopa czy w ziemię?
Dwóch skopa, dwóch uderzyło w ziemię, a jeden się przewrócił z koniem i klatkę piersiową mu zgniotło.
No to akurat pięć koło poczuł.
No. Dobra, to to odepniemy. Postój tu chwilę, a później ja pójdę z nim tam.
To ty wsiądź, a ja będę tym szeleścił.
Nie. <laughs>
Przecież tak.
Krzysiu, bądź miły, bo ostróg nie wzięłam dla ciebie. Więc ty też dla mnie bądź miły, wiesz? Trochę wydaje mi się, że go zmęczyłam, ale się okaże. Stań na środku może, co?
Sami.
Ona czeka na zgładzenie.
Tak.
Ale fajnie na Krzyśku się siedzi. Już zapomniałam. <laughs> A, tu mu ciężko chodzić. Dobrze, dużo piachu wysypane dla młodych koni. Jakby głupoty, co? W głowie były. Ładnie Krzysiu się prezentuje, co? A widzisz podgląd, nie? How do I look?
Like million dollar. <laughs>
A Krzysio?
Krzysio tu.
Co?
Krzysio tu.
A, słyszysz, Krzysiek? Ale super pogoda. Sztywny. Jezu. Jezu. Po to się odczulamy.
Ale duży randpen, co?
Bardzo duży.
Co?
Bardzo duży.
Ale ten. Sztywny i gruby. Sisiek. No. Dobra, ja pojadę tam, otwórz mi bramkę. Yy, I możesz nakręcić, jak tam idę. Tylko ten. Yy, wolę jechać bezpiecznie niż go prowadzić, bo zęba oddaje. Otworzysz bramkę? Ale kręć, wiesz. Nami ty nie pomagasz tutaj. Wszędzie stoisz na tym. Przejdziemy to płotem. Dobrze. To jest szybki koń. Odsuniesz tego bala tu pod ten, bo nie bezpiecznie. Ale fajne podłoże suche. Aż dziwne, że tak szybko wyschło.
No tu piasek jest.
Pięknie, siśku, ale się stara. Dam mu cukierka. O, się. Ale to jest fajny koń. <laughs> Dobrze. Zmęczył. Nie. Dobrze. No nie narzekaj, nie jest wcale twarda droga. Zobacz, jakie dziury w niej zostawiasz. Kłos.
Kropunio! Piękne jesteście, dzieciaki. O, o. O. Nie wiem, czy to się nagrywa. Masz cukierka. Masz. Masz. No gryź. Piękne jesteście. No. Idziemy do domu. No już się popisałeś. Taki grzeczny był. <clears throat> No i tak chcę. Ty dostałeś wczoraj i nie zjadł.
Ona szukała cały czas.
No. O Jezu. O. Już zsiadam z ciebie. Chodź, zawieziemy siodło chociaż do domu. No.